Ja już od dawna przewiduję, że dojdzie do rozłamu w Kościele z tego względu, że Kościół nie wychodzi na potrzeby ludzi. Dojdzie do schizmy. Na fanatyków nie można liczyć, bo to będzie grupa, to będą sekty. To będą sekty, to będzie grupa. Kościół wali się w Polsce i sami to widzicie, jako kapłani, jako wierni też to widzą. Ludzie odchodzą, Kościół nic nie daje. Nic nie daje. I ten facet, który się tam pojawił, ja nie wiem, czy on nie ma jakichś początków schizofrenii, ale pewne jego tezy są bardzo ciekawe i warte są przedyskutowania, czy poruszenia są warte tego. I to jest właśnie ciekawe, dlaczego puściłem tam jedno z jego kazań. Bo kazania, kiedy kapłan wychodzi na mównicę i mówi o Piotrze, jak on chodził, jak łódka się zatapiała, jakie fale były, później czyta następne, nie mają żadnego sensu w współczesnym świecie. Nie mają żadnego sensu. To jest dla idiotów. Wiernego, który przychodzi do kościoła, trzeba czymś zainteresować. Wierny ma ciało, ma uszy, ma dar węchu, powonienia, dotyku i tudzież jeszcze, jeszcze innych darów ma. A jeżeli się mu pierdoli głupoty przez godzinę czasu, tak jak mnie, to ja pierdolnąłem kiedyś czas. Poszedłem do kościoła, a tam zapierdolone takie hasło na całe drzwi: wspomagajmy żołnierzy w Iraku, przesyłając im dary. Naszych bohaterów. Tam jeszcze cała litania, bohaterstwie i tak dalej. No i zaczynają wychodzić z kościoła, oczywiście z krzyżem po mszy, kapłan pierwszy, później z każdym wiernym się wita, no i podchodzi tą grabulę mi podaje, a ja mówię tak do niego. A może mi ksiądz wytłumaczyć, co to robi w waszym kościele? A on się pyta, co? Ja mówię, o tutaj, mówię, ten żołnierz w hełmie, prawda, i ta zbiórka dla bohaterów i tak dalej. Przecież to są mordercy. Wy jako wyznawcy miłości, prawda, tudzież innych wartości, jak możecie w świątyni Boga zbierać dary dla morderców? No przecież to jest prosta filozofia. Żołnierz jest szkolony nie po to, żeby być żołnierzem, tylko żeby zabijać. Więc jak kurwa w kościele wierny ma wspomagać kurwa mordercę potencjalnego? To się kurwa kłóci z filozofią, z doktryną kościoła. No i tu są pewne parodie. Dlatego pierdolnąłem tymi drzwiami i powiedziałem, jak ja mam kurwa siedzieć w ławce i słuchać kurwa idiotę, który autentycznie pierdoli.
Pierdoli, bo gdyby mówił coś z sensem, jak jemu się pierdolą daty, jak jemu się pierdolą nazwiska, bo widzi bydło przed sobą siedzące w ławkach i wie, że obojętnie co powie i tak to kurwa zeżrą, nie trawiąc i później wysrają to, co powiedział, no to jaki sens tam chodzić? Nie ma sensu. Ja nie twierdzę, że nie ma księży z intelektem, księży, którzy mają wiadomości i tak dalej. Ale tych księży się tłami. Ci księża nigdy nie wyjdą na tą forpocztę. Bo albo się go jebnie, jakiś biskup go w łeb weźmie, albo go gdzieś kurwa na wieś wyśle, albo go odetnie kurwa od słuchaczy czy od wiernych. I tak się kurwa robi. Więc kim jest kurwa Kościół katolicki? Kim jest? Zbiorowiskiem kurwa Żydów, masonów, chuj wie jakiego biznesu. Bo wiara nie polega na tym kurwa, żeby różaniec zapierdalać na okrągło 24 na dobę. Jak cię w dupę kopią i twoje dzieci nie mają co jeść. To jest wiara? To jest dodatek do wiary. Ale nie czynić z tego wiarę, żeby kurwa człowieka ogłupić, taka Mariola, żeby mi zapierdalała rano na różaniec, w południe, po poległa i w nocy się kurwa jeszcze budzi z orgazmem i różaniec zapierdala. To jest wiara? To jest dodatek do wiary. Ale głupieć kurwa przy tym i fanatykiem się robić? Robić z siebie człowieka nieszczęśliwego? To jest kurwa nieszczęście. Kiedy wy kurwa gały otworzycie? Kiedy? Kiedy wy kurwa nauczycie się na ulicy głośno mówić? W miejscu publicznym, w szkole. Kiedy? Wy jesteście kurwa masą, masą ciemnych, głupich, zastraszonych ludzi.